Ahoj! Cześć wszystkim, tu świnka Peppa. Lajeczek mile widziany, zobaczcie, ile mam kinder niespodzianek. Są za mną. Dzisiaj zrobimy sobie opening i nie tylko. Także zostawcie lajka i odpowiedzcie na pytanie, ile jest dwa dodać dwa. Napisz komentarz. A co to? Słyszycie to? Jejku, co to jest? O nie, co to? Jestem dinozaurem. Kinder niespodziankowym. Wezmę wszystkie twoje kinder niespodzianki. Co? Nie rób tego! Zbierałam te kinder niespodzianki, żeby je otworzyć. Ha, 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 ha. To one są, będą moje. Wezmę je wszystkie, ponieważ uwielbiam ich smak. Są pyszne. Mm, a w środku mają różne rzeczy. Zostaw je, niedobry ty dinozaurze, co ty robisz? Haha, będą wszystkie moje. Mmm, smakowitości, zaraz je wezmę. Ha, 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 ha. A jeżeli mi się sprzeciwisz, to lepiej, żebyś mi się nie sprzeciwiała. Ha, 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 ha. Mm, pyszna kinder niespodzianka. Ła, ha, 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 ha. Wezmę je ze sobą. Mm, pyszotka. Nie, nie rób tego. No i co my teraz zrobimy? Macie jakieś pomysły? Chyba otworzymy szybko kinder niespodzianki, zanim ten dinozaur nam je wszystkie weźmie. Co wy na to? Weźmy może tą kinder niespodziankę tutaj. No dobra, mamy tą kinder niespodziankę, trzeba ją szybko otworzyć, bo popatrzcie, ten dinozaur tu dalej coś robi. Szybko, nie mamy czasu teraz. Dobra, otwieramy tą jedną. Ciekawe, co jest tam w środku, jak myślicie? Macie jakiś pomysł? Co tam może być? Szybko. Dużo, długo zbieraliśmy te kinder niespodzianki i teraz będzie problem. Szybko. O, słyszycie to? Coś tam jest w środku. Coś tam musi być ciekawego. Szybko. Ech, zobacz. Jejku, ile elementów. A co tu, tu jest tyle tego? O matko. Patrzcie, jak dużo elementów. Już tu nic nie ma. Nic nie ma. Ale może bym się schowała tutaj. Haha. Teraz mnie dinozaur nic nie zrobi. Ha, a jak pomyśli, że jestem kinder niespodzianką? Tego nie przemyślałam. A co to jakaś pani tutaj jest? Szybko musimy ją uratować. Czekajcie, jak to poskładać? Szybko, szybko. To jest jakaś ulotka, trzeba to zebrać i zobaczyć. Okej, tu są jakieś panie takie, tańcerki. To jest to Barbie? Czy to Barbie jest? Tak, to Barbie figurki. Szybko, musimy je poskładać szybciutko i dobrze. No dobrze, jedną część już mamy gotową, ale to nie koniec. I proszę, udało nam się złożyć jedną kinder niespodziankę. W końcu mamy pierwszy, pierwszą zabawkę.
Co jest? Nie utknęła mi kinder niespodzianka w, w mojej buzi. Pomóżcie mi, pomóżcie.
Cześć, misiaki! To ja, świnka Peppa. Jeżeli nie lubicie, zostawcie łapę w górę. <gasps> Co to? Będziemy otwierać kinder niespodzianki? George, George, chodź, otwieramy kinder niespodzianki. Wszyscy się tutaj zebraliśmy. Ale fajowsko, nie?
Jeju, jak super! Bardzo fajnie! Tylko ja chodzić jeszcze nie potrafię za dobrze. Pomóż mi.
A co się stało?
No mały jestem, jeszcze raczkuję.
Oj, opowiadasz, George. Otwieramy kinder niespodzianki.
Jupi, czekaj, trzeba je tu przenieść. W ogóle psi patrol tu też jest.
Raf, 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 ja będę otwierał pierwszy. Raf, raf, a ty, Chase.
No też będę otwierał.
No dobra, nie gadajmy tyle, bo dzieciaczki się niecierpliwią. Otwieramy. Bim, bi, bim, mi, mi, mi. Pierwsza kinder niespodzianka, zobaczcie, jaka fajowska. To są już kinder niespodzianki chyba świąteczne. Sprawdzamy, co tam jest. Uwaga, uwaga.
Jeju, jak super, otwieramy, ale sreberko.
Wow, pyszna czekoladka.
A to są chyba jajka na jakieś pięćdziesięciolecie.
Jakie pięćdziesiąt?
Kinder niespodzianek, bo tak jest tam te.
A, to nie są święta. Zobaczcie, ciekawe, co się tutaj znajduje. Zaraz zobaczymy.
Ciekawe, co to za zabawka.
Zaraz, zaraz. O, jupi!
Ja, to jajko Kinder, zabawka.
Jaki fajny, zobaczcie. To jest taki prawdziwy kinderek.
Jej, super.
Jeżeli wam się podoba, zostawiajcie łapy w górę. Poczekajcie, coś tu jeszcze jest.
To chyba czapka.
Śmieszna ta czapeczka.
No.
Aha, hejka, co?
Co to, dzbanek na głowie?
No nie wiem, ale zobaczcie, jaki fajny. Hej, hej.
Ja, super.
No. Dobra, otwieramy teraz drugą, czy nie?
A obróć w tył jeszcze. O, tak to wygląda. Wow.
Fajowskie, ale on ma czapę fajną.
No superanckie.
Niebieską. Mega, mega. Z okazji pięćdziesięciolecia można jeszcze zdobyć takie inne i rzeczy. O, my mamy tego, mieliśmy takie szczęście, że nam się udało trafić. On pisze, patrzcie, nie wiedziałam. A więc to jest taki pisak. Szybciutko sprawdzamy, jak pisze. Przynieś Pepo kartkę. Przynieś Pepo kartkę. Uwaga, będziemy rysować.
Narysujemy serduszko. Wow, jak fajnie rysuje. Zobaczcie, można robić różne takie kropeczki. W ogóle można tym wszystko robić.
Jak fajnie, jakie ładne serduszko.
Ale superowy.
Mega.
Dobra, otwieramy następnego. Może też będzie taki fajny.
Yeah.
George, otwieramy następną.
No jasne. Ej, ale ja też chcę otworzyć. Ja też. Ja też chcę otworzyć, bo chcę czekoladkę. Mniam, mniam, mniam.
Tatusiu świnko, uspokój się. Tobie nie wolno jeść słodyczy. A poza tym kinder niespodzianki są dla dzieci.
Ale ja też jestem dużym dzieckiem, w ogóle to moja kuracja odchudzająca.
Och, tatusiu świnko, nie będę się z tobą przekomarzała. Znowu otworzysz kinder niespodziankę i znowu będziesz miał jakiś wypadek, pojedziemy do szpitala. Nie, nie, nie. To jest zabawa Peppa i George'a.
Ale no, co to to ma być?
Bez gadania. Dobrze, dzieciaczki, otwieramy kolejną kinder niespodziankę. Dibi, dibi, di, kolejna, kolejna, dyby, dyby, dy. Kolejna kinder niespodzianka, to znowu będzie pewnie jakiś fajny kinderek, co myślicie?
Ej, coś tam stuka.
Coś tam jest. Coś pewnie dużego, ogromnego, ciekawe co.
No jak co, no niespodzianka.
Wow, znowu jakieś fajowskie będą rzeczy, nie?
Uuu, wow, ale super. Jej, jej. No znowu, znowu to samo, to ma brata bliźniaka?
To ten sam, to ten sam. Jest! Tak, ma brata.
To jest ten sam.
George, super, bo my się podzielimy porówno. Będziemy mieć dwa takie same.
Nie, no nie gadaj, ej, coś mu odpadło.
Tak, to jest szczęście.
Tak się nie da, nie robi. Tu masz.
No, będziemy mieć szczęście, George. Hejka, hejka, ziomek.
Uuu.
Hejo, hejo, co u ciebie? U mnie fajowsko, nie? W ogóle będę teraz rysował. Haha, ja też będę. Dzieciaki, jeżeli podobał się wam film, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej kinder niespodzianek. Ale poczekajcie, tatuś świnka chyba zjadł po cichu kinder niespodziankę.
Om, nom, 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 nom. Om, nom, nom.
Tatusiu świnko, jak ci nie wstyd zjeść kinder niespodziankę.
O nie! Ale one są takie słodkie, no, no nie mogłem się oprzeć.
Ale nie wolno, przecież to kinder niespodzianki dzieci. A gdzie zabawka z niej?
A To, to, tam była zabawka? Ja nic nie wiem.
Och, tu jest, ja ją widzę, tam jest. No dobrze, tatuś świnka zjadł kinder niespodziankę, no ale przynajmniej zabawkę mamy.
Ale to była tylko czekolada. Tam coś jest dalej.
Dobrze, dobrze, że nam nie zjadł zabawki ten tatuś świnka, bo bym była smutna.
No co to? Oj, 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 kaczka? Nie. Co, kaczka? Co to jest? Co to za kaczor?
Nie wiem, to jest jakiś pies raczej.
Jaki pies?
Latający.
Wygląda jak kaczka.
Jakiś pies latający to jest chyba, o, tu się coś daje. Zobaczcie, to jest latający piesio. Jaki fajny. O, to ten pies, to ten... Jakie mamy szczęście, wszystkie rzeczy z Kinder Niespodzianki. Ja bym chciała mieć tą dziewczynkę najbardziej. Albo tego oryginalnego kinderka, który ma czapeczkę. Ale ta dziewczynka jest najfajniejsza. Brrr, jestem piesek. Hał, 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 hał.
Rzeczywiście to jest pies, a myślałem, że kaczka.
Hał, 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 hał.
Wow, ale żółty pieseł.
Fajny ten pies. Fajnie. Dibi-dibi-du, dibi-dibi-du. Zobaczcie, jakie mamy fajowskie rzeczy. Koteczki, kochani moi, drodzy, drodzy, najdrożsi moi koledzy, zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie kanał. I to już koniec jeszcze.
A jeżeli chcecie więcej openingów, to dajcie znać, bo mamy dużo jajek niespodzianek jeszcze i więcej bohaterów, którzy mogą otwierać.
No właśnie, dajcie znać, bo ja nie wiem, czy wy chcecie takie kinder niespodzianki, czy nie. Jak myślisz, George, oni chcą?
No chcą, popatrz, jakie fajne rzeczy nam wyszły z jajeczek.
No bardzo fajne, będziemy sobie malować, prawda?
No bardzo lubię malować, a co byśmy namalowali?
No ja bym namalowała słonia.
Słonia to piesek jest lepszy.
Słoń.
Nie, pies, pies, nie, nie, nie.
Słoń. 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 Powiedziałam słoń. No dobrze, nie będę się, słabszym się ustępuje, niech ci będzie pies.
To będzie słoń. <laughs>
A, George.
No dobra, kończymy.
Tańczymy, buziaki kochani, pa!
Pa.
Cześć, misiaki! To ja, świnka Peppa. Jeżeli mnie lubicie, zostawcie łapę w górę. <gasps> Co to? Będziemy otwierać kinder niespodzianki? George, George, chodź, otwieramy kinder niespodzianki. Wszyscy się tutaj zebraliśmy. Ale fajowsko, nie?
Jeju, jak super! Bardzo fajnie. Tylko ja chodzić jeszcze nie potrafię za dobrze. Pomóż mi.
A co się stało?
No mały jestem, jeszcze raczkuję.
Oj, opowiadasz, George. Otwieramy kinder niespodzianki.
Jupi, czekaj, trzeba je tu przenieść. W ogóle psi patrol tu też jest.
Raf, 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 ja będę otwierał pierwszy, raf, raf, a ty Chase.
No też będę otwierał.
No dobra, nie gadajmy tyle, bo dzieciaczki się niecierpliwią. Otwieramy. Bim, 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 mi, mi, mi. Pierwsza kinder niespodzianka, zobaczcie, jaka fajowska. To są już kinder niespodzianki chyba świąteczne. Sprawdzamy, co tam jest. Uwaga, uwaga.
Jeju, jak super, otwieramy, ale sreberko.
Wow, pyszna czekoladka.
A to są chyba jajka na jakieś pięćdziesięciolecie.
Jakie pięćdziesięciolecie?
Kinder niespodzianek, bo tak jest tam ten.
A, to nie są święta. Zobaczcie, ciekawe, co się tutaj znajduje. Zaraz zobaczymy.
Ciekawe, co to za zabawka.
Zaraz, zaraz. O, jupi!
Ja, to jajko Kinder, zabawka.
Jaki fajny, zobaczcie. To jest taki prawdziwy kinderek.
Jej, super.
Jeżeli wam się podoba, zostawiajcie łapy w górę. Poczekajcie, coś tu jeszcze jest.
To chyba czapka.
Śmieszna ta czapeczka.
No.
Aha, hejka, co?
Co to, dzbanek na głowie?
No nie wiem, ale zobaczcie, jaki fajny. Hej, hej.
Ja, super.
No. Dobra, otwieramy teraz drugą, czy nie?
A obróć w tył jeszcze. O, tak to wygląda. Wow.
Fajowskie, ale on ma czapę fajną.
No superanckie.
Niebieską. Mega, mega. Z okazji pięćdziesięciolecia można jeszcze zdobyć takie inne i rzeczy. O, my mamy tego. Mieliśmy takie szczęście, że nam się udało trafić. On pisze, patrzcie, nie wiedziałam. A więc to jest taki pisak. Szybciutko sprawdzamy, jak pisze. Przynieś Pepo kartkę. Przynieś Pepo kartkę. Uwaga, będziemy rysować. Narysujemy serduszko. Wow, jak fajnie rysuje. Zobaczcie, można robić różne takie kropeczki. W ogóle można tym wszystko robić.
Jak fajne, jakie ładne serduszko.
Ale superowy.
Mega.
Dobra, otwieramy następnego. Może też będzie taki fajny.
Yeah.
George, otwieramy następną.
No jasne. Ej, ale ja też chcę otworzyć. Ja też. Ja też chcę otworzyć, bo chcę czekoladkę. Mniam, mniam, mniam.
Tatusiu świnko, uspokój się. Tobie nie wolno jeść słodyczy. A poza tym kinder niespodzianki są dla dzieci.
Ale ja też jestem dużym dzieckiem, w ogóle to moja kuracja odchudzająca.
Och, tatusiu świnko, nie będę się z tobą przekomarzała. Znowu otworzysz kinder niespodziankę i znowu będziesz miał jakiś wypadek, pojedziemy do szpitala. Nie, nie, nie. To jest zabawa Peppa i George'a.
Ale no co to, to ma być?
Bez gadania.
No, a,
Dobrze, dzieciaczki, otwieramy kolejną kinder niespodziankę. Dibi, dibi, di, kolejna, kolejna, dyby, dyby.
Kolejna kinder niespodzianka, to znowu będzie pewnie jakiś fajny kinderek, co myślicie?
Ej, coś tam stuka.
Coś tam jest. Coś pewnie dużego.
No jak co? No niespodzianka.
Ogromnego. Ciekawe co? Wow, znowu jakieś fajowskie będą rzeczy, nie?
Uuu, wow, ale super. Jej, jej. No znowu, znowu to samo, to ma brata bliźniaka.
To ten sam, to ten sam. Jest! Tak, ma brata.
To jest ten sam.
George, super, bo my się podzielimy porówno. Będziemy mieć dwa takie same.
Yeah. No nie gadaj, oj, coś mu odpadło.
Tak, to jest szczęście.
Tak się nie da, nie robi. Tu masz.
No, będziemy mieć szczęście, George. Hejka, hejka, ziomek.
Uuu.
Hejo, hejo, co u ciebie? U mnie fajowsko, nie? W ogóle będę teraz rysował. <laughs> Haha, ja też będę. Dzieciaki, jeżeli podobał się wam film, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej Kinder Niespodzianek. Ale poczekajcie, tatuś świnka chyba zjadł po cichu Kinder Niespodziankę.
Om, nom, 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 nom. Om, nom, nom.
Tatusiu świnko, jak cię nie wstyd zjeść Kinder Niespodziankę.
O nie! Ale one są takie słodkie, no, no nie mogłem się oprzeć.
Ale nie wolno, przecież to Kinder Niespodzianki dzieci, a gdzie zabawka z niej?
Tam była zabawka? Ja nic nie wiem.
Och, tu jest, ja ją widzę, tam jest. No dobrze, tatuś świnka zjadł Kinder Niespodziankę, no ale przynajmniej zabawkę mamy.
Ale to była tylko czekolada. Tam coś jest dalej.
Dobrze, dobrze, że nam nie zjadł zabawki ten tatuś świnka, bo bym była smutna.
No co to? Oj, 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 kaczka? Nie. Co, kaczka? Co to jest? Co to za kaczor?
Nie wiem, to jest jakiś pies raczej.
Jaki pies?
Latający.
Wygląda jak kaczka.
Jakiś pies latający to jest chyba, o, tu się coś daje. Zobaczcie, to jest latający piesio. Jaki fajny. O, to ten pies, to ten... Jakie mamy szczęście, wszystkie rzeczy z Kinder Niespodzianki. Ja bym chciała mieć tą dziewczynkę najbardziej. Albo tego oryginalnego kinderka, który ma czapeczkę. Ale ta dziewczynka jest najfajniejsza. Brrr, jestem piesek. Hał, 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 hał.
Rzeczywiście to jest pies, a myślałem, że kaczka.
Hał, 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 hał.
Wow, ale żółty pieseł.
Fajny ten pies. Fajnie. Dibi-dibi-du, dibi-dibi-du. Zobaczcie, jakie mamy fajowskie rzeczy. Koteczki, kochani moi. Drodzy, drodzy, najdrożsi moi koledzy. Zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie kanał. I to już koniec.
A jeżeli chcecie więcej openingów, to dajcie znać, bo mamy dużo jajek niespodzianek jeszcze i więcej bohaterów, którzy mogą otwierać.
No właśnie, dajcie znać, bo ja nie wiem, czy wy chcecie takie Kinder Niespodzianki, czy nie. Jak myślisz, Giorgio, nie chcą?
No chcą, popatrz, jakie fajne rzeczy nam wyszły z jajeczek.
No bardzo fajne, będziemy sobie malować, Prawda?
No bardzo lubię malować. A co byśmy namalowali?
No ja bym namalowała słonia.
Słonia? To piesek jest lepszy.
Słoń.
Nie, pies.
Słoń.
Pies.
Słoń.
Nie.
Słoń.
Nie.
Powiedziałam słoń.
Nie.
No dobrze, nie będę się, słabszym się ustępuje. Niech ci będzie pies.
To będzie słoń. <laughs>
A, George.
No dobra, kończymy.
Kończymy, buziaki kochani, pa!
Pa.